Cześć wszystkim. Jestem Fiołcio. To jest mój pieseł. I to jest pierwszy odcinek na moim nowym kanale Crazy Phil. Teraz pewnie zapytujecie, cóż to za pies? Mieszaniec. Kim jest ten gimbus? To za chwilę. Cóż to za kanał? Dlaczego nie Minecraft? Jaki Crazy Phil? Już odpowiadam na wasze pytania. Jak przystało na dobrego gimbusa, nie mam co w życiu robić, więc nagrywam na YouTube. A tak na serio to po prostu chcę nagrać coś fajnego na YouTube, liczę na to, że się wam to spodoba i zobaczymy, jak będziecie odbierać moje filmy. Od czegoś trzeba zacząć. Wracając do mojego kanału Crazy Phil. Po prostu my się tu będziemy bać, to będę płakać, śmiać się ze strachu. Dojdę do tego. Zapewne. Ale, jak już pewnie załapaliście, mój kanał jest po prostu kanałem o tematyce horror i to, no, starałem się, bo to widać, jak się wchodzi na kanał, bo grafika robiona na kanale została zrobiona przeze mnie, więc piszcie w komentarzach, jak wam się podoba, co byście zmienili, co byście dodali, co byście wyrzucili w pizdu. Mówcie po prostu. I teraz wracając do tego, <clears throat> co będzie na kanale. To przede wszystkim horrory i wydarzenia specjalne związane z horrorami. Ale czy tylko to? Czy tym będziemy żyć? Czy będzie chleb, horror, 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 bułka z chlebem, masło i popijać to będziemy horrorem, chociaż nie lepiej sokiem pomarańczowym. Nie. Na tym kanale będą się pojawiać serie z wszystkich gier, nie tylko horrorów, ale to będzie przede wszystkim. I oprócz gameplayów, które będą standardowe, będą poradniki, ale to w wypadkach specjalnych albo w sytuacjach, kiedy pojawi się coś nowego, kiedy coś będzie trzeba objaśnić, a na odcinku tego po prostu nie zdążę zrobić lub nie będzie mi się chciało tego zrobić. Poradniki też będą, jeśli gra będzie posiadała bugi, jeśli na przykład będzie jakiś specjalny sposób zainstalowania. Kropka. Normalna gra, wiecie, z czymś takim pójdzie od razu, chociaż to nieprawda, bo do tej też musiałem wbijać specjalne sterowniki, o czym powiem w pierwszym odcinku tej serii, który będzie już jutro, czyli w niedzielę, słowo gimbusu.
Wiem, co mi wierzyć. Ja sobie też wierzę. A tak na serio, to od razu po tym vlogu postaram się już go nagrywać. Będzie trzeba zrobić intro, miniaturkę, no zobaczymy. Mam nadzieję, że w niedzielę już będzie na moim kanale. A teraz może omówmy recenzję, bo to miałem omówić. Będzie wiele różnych recenzji, filmów, gier, itp., programów, ale każda recenzja będzie się zaczynała opisem, czyli nazwą, tytułem, kto stworzył, po co stworzył, do czego służy, jak to jeść, nożem czy widelcem, czy obydwa naraz. Obydwa naraz. No cóż, tym się właśnie zajmiemy na początku. Później, w zależności od tego, jaka to będzie recenzja, będą różne rzeczy. Będzie to na przykład grafika, dźwięk, fabuła, aktorzy, różne. Przy pierwszych recenzjach po prostu powiem, jak to będzie wyglądać. Tu tylko uogólnię, że będzie to oceniane od 1 do 10 i w zależności od rodzaju gry to na przykład będzie 9, 8, 7 i później będzie cena jakość, czyli będę oceniał, czy jest warta gra swojej ceny. I nie można ocenić w ten sposób, że na przykład dam Need for Speed dam mu 6, a FIFA dam 9 i co, FIFA jest lepsze? Nie, bo to są zupełnie różne się gry, tego tak nie można robić. Musicie to zrozumieć. Że recenzja recenzji nierówna. No cóż, to chyba na tyle w tym odcinku. Wyjaśniłem mniej więcej, co tu będzie. Gamingi, poradniki, recenzje, specjały. Też będę zajmował się stroną graficzną. Będę wam pokazywać, jak ładnie tworzyć w różnych programach typu GIMP, Inkscape albo w Blenderze. Postaram się robić po prostu ciekawy kanał, który będzie głównie właśnie o tematyce horror, więc to na przykład jak będę robił w Blenderze, to będę robił coś związanego z horrorem, na przykład zombie wychodzi z grobu. To będzie super, ja wam to mówię. No i cóż, tyle na dzisiaj. Do zobaczyska. Pa!